Witam Państwa w studio gość senator Ireneusz Niewiarowski.
Dzień dobry.
Panie senatorze, w maju klub biegacza, można powiedzieć, że zainaugurował działalność poprzez piknik patriotyczno-sportowy. Sprawdzaliśmy sprawność koninian, jak ona wypadła.
No powiem, że nie najgorzej, bo przyszła część osób, która jednak biega i byli tacy, co przekroczyli trzy tysiące metrów w ciągu dwunastu minut, jest doskonały wynik, ale byli też tacy, nawiasem mówiąc, o nich najbardziej nam chodziło, którzy chyba jeszcze w życiu nie biegli dwanaście minut w sposób ciągły. Więc cieszyliśmy się z ich obecności. Grubo powyżej stu osób, stu dwudziestu osób się zarejestrowało. Mamy do nich adresy, będziemy z nimi kontakt podtrzymywać. Impreza się udała, więc mam nadzieję, że to był pierwszy krok, jak, jak pani redaktor powiedziała, pierwsze działanie klubu do zmobilizowania Koninian, do spowodowania, żeby moda na bieganie w Koninie była powszechna. I nie zatrzymujemy się na tym jednym biegu. Zapraszam wszystkich na trzynastego, to jest piątek, za piętnaście dziewiętnasta przed ratusz miejski. O dziewiętnastej będzie taki bieg, gdzie nie będziemy się specjalnie ścigać, nie będzie długi dystans, ale chcemy być połączeni poprzez ten bieg z wszystkimi innymi, którzy w tym czasie organizują w Polsce bieganie, bo jest to taka akcja Polska Biega, już coroczna, jest takie stowarzyszenie, jestem członkiem też tego stowarzyszenia, które apeluje, żeby organizować jak najwięcej biegów w całej Polsce i mam nadzieję, że będzie takich biegów kilkaset, a w tym nasz po raz pierwszy tu w Koninie pod tym hasłem. I wszystkich tych, którzy drugiego byli na biegu, drugiego maja na pikniku, i tych wszystkich, którzy nie byli, zapraszam właśnie do wzięcia w tej, w tej zabawie.
Myślę, że, myślę, że właśnie warto powiedzieć, że klub biegacza jest otwarty dla wszystkich, prawda?
I klub jest otwarty dla wszystkich, a imprezy tym bardziej, które będziemy organizowali, bo to jest taka, żeby, tak jak mówię, wpisać się w, w działanie krajowe, ale też żeby zachęcić, podtrzymać tą zachętę dla Koninian. A następna impreza już dwudziestego pierwszego maja, to w ramach biegów Słupa Milowego, które organizuje.
To będzie także impreza charytatywna, prawda?
Tak, ale to tam będzie cały szereg biegów dla dzieci, będzie jedna mila dla samorządowców, polityków i będzie bieg na dziesięć kilometrów. I ten bieg na dziesięć kilometrów organizuje właśnie Klub Biegacza Aktywni Konin. To będzie dla biegaczy już takich bardziej zaawansowanych, ale nie mniej dziesięć kilometrów to jest w stanie przebiec, może w nim wziąć udział.
Zapraszamy serdecznie, a wpisowe tego biegu, bo w takim biegu pobieramy wpisowe, będzie przeznaczone dla malutkiej Igi, która potrzebuje naszej pomocy.
Jeszcze wrócę do pikniku y, majowego. Jak poradzili sobie, jak poradziły sobie konińskie V I P-y w tym teście sprawności, bo wiem, że też brali w nim udział.
No całkiem nieźle, całkiem nieźle. Myślę, że tutaj poseł Tomasz Nowak niezły wynik osiągnął. Wice, pan wiceprezydent również, Wilczewski. Trochę żal mi, że zbyt mało przedstawicieli mediów biegło. Tutaj pan Sławek Papiera bronił honoru i też się dzielnie spisał. Natomiast na następny test, bo będziemy go kontynuowali, no zapraszamy możliwie wszystkie znane osoby, bo poprzez Państwa udział no, będzie większa zachęta dla pozostałych mieszkańców.
Czy, czy rozwinie się w Koninie ta moda na bieganie?
Rozwinie się, jestem, jestem pewny i tutaj duży, duży wysiłek włożę, żeby tak było.
To jest w miarę tani sport, prawda? Dla wszystkich.
To jest tani sport, ale sport, który daje dużo satysfakcji, sprawności, zdrowia i wiele, wielu innych tutaj plusów można się doszukać w bieganiu. Dlatego warto zachęcać, kto tylko może, a mało kto nie może. Tu jakieś tam już specjalne przeciwwskazania lekarskie, bo takie mogą być.
Każdy w swoim rytmie może biegać.
Tak, w swoim rytmie, w swoich możliwościach i coraz lepiej.
Panie senatorze, zbliża się półfinał konkursu wiedzy o Marii Skłodowskiej-Curie. Zgłosiło się ponad trzydzieści gimnazjów szkół ponadgimnazjalnych z regionu. To dużo.
No i tak, sporo, bo to w tym gimnazjach jest jeszcze iluś uczniów. Także cieszy mnie to bardzo, ponieważ to jest wielka postać, nie tylko polska, europejska, światowa. Wielka postać naukowca, ale też osoby, która przełamywała różne tabu, która wyprzedzała swoją epokę o sto lat. I możemy być z niej dumni, na nią się powoływać, jakoś naśladować, ponieważ to jest to też osoba, która miała niesamowitą ilość przeciwności, trudności w życiu i które potrafiła pokonać i jednocześnie osiągnąć wyżyny w nauce. A jest, śmiem to twierdzić, stosunkowo mało znana w Polsce.
Wiemy tylko, że dostała Nobla, prawda? I to jest...
Tak, a, a świat, Francuzi tak gdyby coraz bardziej ją przywłaszczają jako tak, jak francuską, więc musimy też o to zadbać, poinformować, edukować i taki konkurs z nagrodami jest, myślę, dobrą zachętą, więc kilkadziesiąt gimnazjów z uczniami szkół średnich, ale też i nauczyciele się zgłosili ze scenariuszami lekcji, bo to jest od, od różnych przedmiotów, tak, którzy przedstawią swoje scenariusze lekcji i też taki konkurs się odbywa.
Więc musimy o nią zadbać. Nauczyciele różnych przedmiotów warto dodać.
I wreszcie te dzieci najmłodsze W szkołach podstawowych mamy też około stu prac malarskich, rysunkowych w dwóch grupach, od pierwszej do trzeciej i od czwartej do szóstej klasy. Będzie pierwszy wybór dziesięciu najlepszych, a te dziesięć najlepszych z kolei będzie przedstawione do opinii publicznej w telewizji Konin, bo telewizja Konin jest współorganizatorem tego konkursu i Państwo będziecie mogli oceniać i wybrać tą pracę najlepszą.
Ten konkurs odbędzie się, konkurs wiedzy odbędzie się jutro o dziesiątej.
Jutro jest półfinał. Półfinał, bo trzeba wyłonić ścisły finał, czyli dziesięć osób z gimnazjum, dziesięć osób ze szkół średnich, a i finał odbyć na początku czerwca.
Panie senatorze, zapytam jeszcze o konstytucję. Trwa licytacja specjalnej konstytucji. To jest akcja charytatywna. Jak ta licytacja przebiega?
No myślę, że się rozkręca coraz bardziej. Chyba w tej chwili jest cena czterysta dwadzieścia pięć złotych. Bardzo zachęcam Państwa do wzięcia udziału w tej licytacji. Całość będzie przeznaczona dla małej Gigi, która czeka na bardzo, bardzo poważną operację i która potrzebuje bardzo dużo środków. Ja myślę, że te środki zdobyte z konstytucji to jest jedno, a, ale drugie, poprzez taki rodzaj licytacji jest pewien rozgłos i ludzie w całej Polsce, ci, którzy zbierają różne rzeczy, którzy za-, zaglądają do Allegro, mogą się o tej sprawie dowiedzieć i już zupełnie poza licytacją wesprzeć potrzebującą Igę i, i, i na to bardzo liczę i również oczywiście będę wspomagał zbiórkę niezależnie od, od tej licytacji. Licytacja będzie trwała do soboty, warto na nią wejść i warto też spróbować ją kupić, bo jest to rzecz no, unikalna, ponieważ w polskiej historii nigdy tak nie było, żeby w ciągu jednego dnia były trzy osoby pełniące funkcję prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej. A ósmego lipca tak było. To był marszałek Bronisław Komorowski. Jak przestał być marszałkiem, a jeszcze nie złożył ślubowania, to przejął zgodnie z konstytucją władzę marszałek Senatu Bogdan Borusewicz, a jak wybrano nowego marszałka, Grzegorza Schetynę, to z kolei przejął tą władzę Grzegorz Schetyna i dopiero po zaprzysiężeniu, tak, trzy podpisy, oryginalne podpisy prezydentów w tym dniu dokonane, więc rzecz, myślę, taka dosyć ciekawa dla zbieraczy i nie tylko.
Czyli trzy podpisy. Dziękuję za rozmowę. Senator Ireneusz Niewiarowski był moim gościem.